Siemanko, ja wiem, że wy wiecie, co jest w Elite Trainer Boxie, ale chciałbym trochę popracować nad swoimi zdolnościami y, montowania, więc otworzymy sobie teraz jeden z nich i zobaczę, jak mi wyjdzie montowanie. Mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Zdejmujemy sobie folię, wyjmujemy z pudełeczka. W środku mamy książeczkę, koszulki, energię, piękną promokartę Enzo Roarka z takimi przegródkami, kosteczki oraz żetoniki statusów do grania. No i oczywiście dziewięć boosterków. A w związku z tym, że mamy takie dwa, to zrobimy drugą część Pokémon Booster Battle już niedługo. Mam nadzieję, że od jutra uda się ruszyć. Jak widać, jest tego trochę w tym boksiku. Tutaj będzie drugi, to już sobie otworzę później sam. No, a z młodym ruszamy z Pokémon Booster Battle. Oczywiście jak skończymy, na pewno będą jakieś, jakiś konkurs. Natomiast obiecałem pewnej osobie, że trochę się z nią powymieniam, więc może tym razem nie będzie aż tyle nagród. No ale zobaczymy, jak to będzie. No nic, zobaczę, jak mi wyjdzie składanie. Do następnego. Cześć!